I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost.
Cześć, dzień dobry. E, witam się z Wami w sobotę rano. Mam chwilę czasu, bo dzisiaj, tak jak mówię, jest sobota, więc jakoś tak specjalnie się nigdzie nie spieszę. I pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie wspólnie przetestowały e, taki produkt, który właśnie był ostatnio w tym miesiącu w pudełku Look Fantastic. Jest to Clear Brow Gel, czyli taki krystaliczny, przezroczysty po prostu żel do brwi z Anastasia Beverly Hills. Jakiś czas temu w pudełku Look Fantastic był, była odżywka do brwi właśnie z Anastasia Beverly Hills. Ja nie wiem, czy ja ją gdzieś tutaj mam. Gdzieś mam, ale nie będę teraz szukać, bo na, na pierwszy rzut oka mi się nie rzuciła. W każdym razie takie samo małe podróżne opakowanie było, przy czym tamto było takie wyciskane, w takie wyciskane prążki. To też jest oczywiście podróżne opakowanie, maleństwo. Nie wiem, tu co. No w każdym razie przezroczysty żel. I ja wiecie co, chcę go porównać z moim ukochanym żelem do brwi z A A Wings. Przetestowałam bardzo, bardzo wiele takich drogeryjnych, yy, tanich, trochę droższych żeli do brwi. Ten w sumie to jest chyba najdroższy z tych, które ja mm, testowałam, aczkolwiek on jest nadal w cenie drogeryjnej i jak y, jest w promocji, to kosztuje chyba siedemnaście złotych, bo normalnie, Jezu, nie będę kłamać, ale w każdym bądź razie w promocji albo po siedemnaście, albo po dwadzieścia trzy go kupowałam, nie pamiętam. Niemniej jednak z przetestowanych do tej pory żeli do brwi, ten dla mnie jest najlepszy. Trzyma brwi, jak je sobie postawicie, ułożycie i pozwolicie mu troszeczkę zaschnąć, one tak zostają do końca dnia, nie opadają, nic się z tym nie dzieje, nawet w największe upały, nic, wiecie, tam się nie maśli, nie rozmywa, nic z tych rzeczy. Dlatego też yy, chciałabym go porównać właśnie z tym, który w takiej normalnej wersji wymiarowej, no to kosztuje ciężkie pieniądze, nie pamiętam, znaczy ja nie wiem nawet ile, no ale to wiecie, na pewno grubo, grubo ponad stówkę. Więc tak sobie pomyślałam, że przetestujemy. Ja go jeszcze nie otwierałam, więc jest to, to znaczy nie, otworzyłam, ale nie używałam w tym sensie. O, proszę zobaczcie. Tu w ogóle coś jest, bo tu w ogóle wygląda, jakby się nic nie nabrało. Nie, no coś tam jest, coś się świeci. Zróbmy sobie porównanie, jaka jest szczoteczka tu, a jaka tu.
O. Ta jest większa, w sensie szersza, a ta jest dłuższa. O, tak jak widać. No zobaczymy. Czekajcie. Będę patrzyła tutaj w lustro. Bardzo fajna szczoteczka. I włos wchodzi. Gdzie ty jesteś? Bardzo fajna szczoteczka. Mhm. Bardzo fajnie nakłada się produkt i to jest pierwsze, co mi się rzuca w oczy. Tego produktu nakłada się bardzo dużo i czasami one... No widzicie tego, że, że tego jest za dużo na brwiach i trzeba to potem sobie y, palcem usunąć. Tutaj nic takiego się nie dzieje, więc nie wiem, czy to jest kwestia y, szczoteczki, czy to jest kwestia produktu. No ale to jest takie pierwsze wrażenie. Testuję go dlatego, że pomimo tego, że jest to produkt znany, to nie wszyscy go testowali. No dla mnie jest to kompletna nowość. Nawet nie mogę powiedzieć, czy ten, ta odżywka do brwi mi się w jakiś sposób sprawdziła. Bo wiecie, było tak mało, <laughs> że po kilku użyciach się skończyła. Nie wiem, może z dziesięć razy? Z piętnaście może udało mi się użyć tego produktu i już tam miałam wrażenie, że na dnie jest całkowicie sucho. Pewnie z tym żelem też nie będzie za, długo, za długiego używania, ale jednak mimo wszystko, czy żel do brwi się sprawdza, wiemy od razu, a czy odżywka przyniosła efekty, no to się dowiedzieć powinniśmy po jakimś miesiącu minimum używania, a nie było takiej opcji. Więc zaraz zobaczymy. O, no postawił ładnie. Ja zawsze daję żelowi do brwi chwilkę, żeby sobie lekko pod, podsechł, podsuszył się. Hmm. No, bardzo ładnie są ułożone. Zobaczymy, co będzie się działo, jak zacznie zastygać. Ja zawsze na tym etapie zostawiam brwi, żeby sobie podeschły i zaczynam malować oko. Także tym razem zrobię to samo i odezwę się do Was, jak już podmaluję sobie oko. Zobaczymy, czy tutaj coś się utrwaliło. No dobra, ja sobie pomalowałam oko i <laughs> powiem Wam, że z pięć minut może minęło, bo jeszcze chodziłam po mieszkaniu, może z sześć, może z siedem, ale myślę, że koło pięciu. I <laughs> przyznam Wam się, że nie wiem, co myśleć, bo te brwi to chyba w ogóle nie są utrwalone.
Coś może. I to nie jest to, że to jest złe, dlatego że w ostatecznym rozrachunku to może się okazać dużo fajniejszy, bo one tak jak gdyby zachowały swoją plastykę, nie są sztywne, bo po użyciu tego żelu to one są po prostu sztywne jak druty. Takie, wiecie, jakbyście lakierem do włosów ściągnęły po prostu te, te brwi i one tak zostają. A te trzymają się w tym miejscu niby, w którym ja chciałam, żeby się trzymały. Dały, wiecie, się ułożyć o pod linijkę, ale one nadal są miękkie. Nadal są miękkie. I gdyby one tak zostały w tym miejscu, to by się okazało, że ten żel genialny jest, bo nie są drutami, są bardzo miękkie, są plastyczne, a mimo wszystko trzymają się ciągle w tym samym miejscu, tak jak gdyby były nawilżone przez ten żel. Nawilżone, a jednak poskromione. A już chciałam, wiecie, powiedzieć, że przereklamowany, że nie ma na co wydawać kasy, ale... Dobra, to ja kończę makijaż i dam Wam znać wieczorem, czy one wytrzymały przez cały dzień, czy też nie, bo w sumie to, że teraz ładnie wygląda, to też nie ma żadnego znaczenia. Ważne, jak będzie wyglądało wieczorem, nie? Także do zobaczenia później w ogóle, a jeśli chodzi o brwi, to dam Wam znać wieczorem, jak będę się rozmalowywać. Pięknej soboty Wam życzę. Luknijcie, dziewczynki, pamiętajcie te płaszcze, które mierzyłam wiosną. No to patrzcie. Nie widzę beżowych, może gdzieś indziej wiszą, ale są w tej chwili po czterdzieści sześć złotych. Ale zobaczcie tutaj, jaką gratkę znalazłam, jeżeli ktoś lubi. Ja uwielbiam. To jest płaszcz z ekologicznej skórki, chyba tylko jedna sztuka jest. On jest w rozmiarze X L w tej chwili. To jest takie coś szaro-zielone. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jaki boski prochowiec z tego skóry. No ja padłam, jak go zobaczyłam. Więcej ich nie widzę, więc chyba tylko ten jeden jest. Ale tutaj jakby ktoś chciał na przykład za czterdzieści trzy złote z takiego ekozamszu. Śliczne są.
Słuchajcie, jak za czterdzieści trzy złote to to jest rewelacyjna jakość. One co prawda są bez podszewki, ale one są naprawdę bardzo ładnie uszyte. I mają piękny, chłodny kolor, taki chłodny beż, przepiękny. Jest bardzo dużo koszmarnego poliestru, ale naprawdę idzie wybrać. No zobaczcie, mamy też takie klasyczne karmelowe za czterdzieści sześć złotych, ale to już jest taki, no taki najgorszy z najgorszych poliester. On będzie się kulkował zaraz, chwilę po wyjściu ze sklepu. Ale tamte dwa naprawdę super. Mamy czarne prochowce jeszcze. Ja po ten czarny, długi przyjdę w poniedziałek, bo jest ich parę sztuk, na pewno nikt ich nie wykupi teraz. A proszę bardzo, taki piękny, brudny róż za, za nie wiadomo ile. Czekajcie, o, za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też jest bardzo ładny, takie coś imitujące e, karakuły troszeczkę. Tak troszeczkę, ale no tak troszeczkę widać, jakby to były karakuły. Tutaj są całkiem długie, o, krótki, taki bardzo modny, krótki trencz. Widzicie? Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tam z tyłu jest taki sam, tylko długi. Normalnie nie warto do lumpeksów chodzić. <laughs> Chyba że po jakościowe, y, firmowe rzeczy. I tu mamy też zwykły prochowiec w takim pięknej zieleni. No ja tu popadałam po prostu. Krótki, taki brudny błękit. No śliczne są. A ty, kochany, będziesz mój w poniedziałek. Przyjdę po ciebie. Na sto tysięcy procentów będziesz mój i będziesz sobie czekał na jesień. Oby nie za szybko przyszło. A tu patrzcie, jakbyście chciały mieć jakąś taką fajną narzutkę do latania po domu, na przykład taki krótki muślinowy szlafroczek. Jest piękny, biały. trzydzieści sześć złotych. O to, to mi się bardzo podoba. Piękny muślin. Śliczny. Naprawdę śliczny. Przestało padać, więc wyniosłam sobie teraz na balkon, na słoneczko, moją czerwoną koniczynę, dlatego że zaczęłam swój własny zbiór czerwonej koniczyny. Będę ją suszyła, aczkolwiek jestem troszeczkę zaskoczona, że tak mało na łące było czerwonej koniczyny, jakiejkolwiek było. Sprawdzałam w internecie, teoretycznie ona powinna teraz kwitnąć, więc powinno być jej dużo, ale jakoś tak, zobaczcie, takie guziczki <laughs> sobie na poduszce porobiłam z tej koniczyny.
W każdym razie będę ją sy-, sy-, syczyła. Będę ją suszyła, bo no, to jest wszystko, co raz, dwa, trzy, sześć, osiem, osiem łebków, no trudno. E, jutro też jest dzień, będę zbierać i suszyć na... Mm, muszę kupić sobie jakąś gazę, żeby na gazie to suszyć, żeby mi tutaj, ym, nic się nie popsuło. W każdym razie, ym, czerwona koniczyna, nie wiem czy biała też, ale czerwona na pewno. Czerwona koniczyna jest, ym, genialnym środkiem, genialnym, e, źródłem, e, fitosteroli, czyli takich roślinnych odpowiedników damskiego, e, estrogenu. I herbatka z suszonej koniczyny jest właśnie polecana do picia na wszelkie problemy z menopauzą, ale nie tylko, jeśli chodzi również o, e, u młodych dziewczyn, jeśli mają niewyregulowany okres, to podobno bardzo dobrze reguluje hormony, także będziemy suszyć i pić oczywiście. Przyznam Wam się szczerze, że zapomniałam nagrać, e, końcówki testu żelu do brwi. E, dzisiaj jest już niedziela. No ale czasami tak bywa. Mieliśmy wczoraj z Przemkiem bardzo intensywny wieczór w ogarnianiu domu i po prostu najnormalniej w świecie poszłam spać wczoraj przed drugą i padłam w wannie, w ogóle w wannie usnęłam. Całkowicie zapomniałam o tym, że mam to dograć, więc zrobiłam dziś dokładnie ten sam makijaż, który miałam wczoraj. I e, jest godzina w tej chwili, żeby być szczerym, godzina jest dwudziesta, więc myślę, że to jest wystarczający czas na to, żeby pokazać Wam, jak on wygląda, ten żel. Oj, przepraszam. Jak ten żel wygląda po dziesięciu godzinach co najmniej. E, dwunastu, jedenastu dokładnie, koło dziewiątej się malowałam. Także powiem Wam tak. <clears throat> Jest to żel, który jest o niebo słabiej trzymający brwi niż mój ten z A A Wings. I pomimo tego, że te brwi naprawdę są dużo delikatniejsze niż są przy zastosowaniu żelu A A Wings, to ja naprawdę wolę ten drogeryjny z A A Wings. Na pewno um, wiele z Was będzie wolało ten droższy, to znaczy nie o to chodzi, że droższy, tylko że jest taki delikatniejszy, że te brwi są takie bardziej plastyczne, ale ja nie umiem, być może nie umiem, nie dlatego, że się nie da, ale ja nie umiem uzyskać takiego efektu całkowitego postawienia brwi i ułożenia ich na taki kształt, jaki mnie ostatnio pasuje, jak podczas zastosowaniu tego żelu mm, drogeryjnego. Także to już jest kwestia gustu, co komu bardziej pasuje. Na pewno zdecydowanie bardziej pasuje mi cena e, żelu drogeryjnego, to bez wątpienia.
Jest to na pewno bardzo dobry produkt, niemniej jednak uważam, że za cenę nawet chyba tam dwudziestu pięciu czy tam nawet trzydziestu w cenie regularnej tego żelu z A A Wings, to ja go zdecydowanie wolę od tego z Anastasia Beverly Hills. Ja wiem, że są wręcz wyznawcy produktów z Anastazji i mm, mm, słuchajcie, no co komu pasuje. Ja po prostu wiem, że i tak nigdy nie kupiłabym takiego żelu, nawet gdyby okazał się być nieco lepszy od tego, który mam, ponieważ ten mój jak dla mnie jest wystarczająco dobry i do tego ma fantastyczną cenę. I musiałabym jeszcze tylko sprawdzić, jaka jest pojemność tego żelu z Anastazji, bo mm, wszyscy, którzy używają tych produktów perfumeryjnych, mówią, że owszem, cena jest wysoka, ale wyda-, wydajność tych produktów jest znacznie większa niż produktów drogeryjnych. No ale wiecie, ja się o tym nie przekonam, dlatego że mój produkt to jest miniaturka, więc no na ile on mi wystarczy. Musiałabym mieć pełne opakowanie, takie pełnowymiarowe, żeby stwierdzić, czy to rzeczywiście starcza na dłużej niż mój, a mój używam i używam i używam i używam. No ale dobrze. To i tak każdy musi na własnej skórze yy, sprawdzić. Na pewno jest fajny, ale na pewno dla mnie nie jest lepszy od tego z A A Wings. O, i to Wam chciałam powiedzieć. Królik yy, doczekał się nowego opakowania na swoje chrupeczki. Wydaje mi się, że bardzo ładnie wyglądają te chrupeczki w słoiku. Ja wiem, że to śmieszne jest, ale mm, dzięki temu, że wsypałam do tego słoja właśnie chrupki królicze, to pozbyłam się jednego plastikowego opakowania, które stało z tym żarciem jego, bo zastąpiłam je szklanym i to mnie bardzo cieszy. Ten duży słój właśnie się tutaj suszy na suszarce, zaraz będę go wycierać, więc obydwa będą już użytkowane. Zobaczcie, mocno skróciłam paznokcie i yy, tak sobie pomyślałam, że neony no chyba są najfajniejsze latem, prawda? Wtedy, kiedy dłonie są opalone, więc uczyniłam sobie takie krót, krótsze, no nie są krótkie, ale dużo krótsze paznokcie. To jest lakier z Semilaka, to jest kolor Lollipop, Lollipop, nie pamiętam jaki numer, ale Lollipop. Ja go nie lubię, dlatego że on jest bardzo rzadki. Przyzwyczaiłam się do tych produktów z Claresy, które są dużo gęstsze i yy, jak ktoś nie jest profesjonalistą, czyli tak jak ja, i do tego nie jest jeszcze tak mocno wprawiony, bo wiecie, można nie być profesjonalistą, ale na własnych paznokciach mieć to opanowane perfekcyjnie. Ja nie mam tego opanowanego perfekcyjnie, yy, dlatego też gęstsze produkty są dla mnie znacznie łatwiejsze do okiełznania w czasie pracy, a no takie rzadkie to się po prostu rozlewają. Wiecie, czego się nauczyłam Chodząc ostatnio właśnie do tej dziewczyny, która się sama jeszcze uczyła, doszkalała, to jest to, że jak namalujecie sobie, już zrobicie sobie paznokcie i przed samym włożeniem do lampy odwraca się na kilka sekund dłoń w dół, żeby zadziałała grawitacja i wtedy robi się taka lekka krzywa C. Jeżeli nie potraficie jej sobie zrobić same, to odwracacie dłoń, oczywiście tylko te cztery paznokcie, a kciuk musi być robiony osobno, żeby nie zleciał w drugą stronę, ale odwracacie dłoń, dajecie to dosłownie na kilka sekund, podglądając, czy gdzieś to się nie rozlewa i wkładacie automatycznie do lampy i to, słuchajcie, naprawdę działa. To naprawdę działa, paznokcie mają znacznie ładniejszy kształt i nie rozlewają się tutaj na boki. Zadziałało również w moim przypadku, wydaje mi się, że jak na paznokcie robione tak przez całkowitego laika, to są bardzo ładne. A kupa forsy zaoszczędzona, a przy tej mojej frezarce zdjęcie tego lakieru to jest pół godziny, bo no to nie jest super mocna frezarka, więc pół godziny to i tak jest o niebo szybciej niż było wtedy, kiedy acetonem rozpuszczałam lakier. Dobrze. W ogóle chciałam Wam jeszcze powiedzieć o filmie, który ostatnio w tygodniu oglądałam. Wiecie, Przemka nie było, to w zeszłym tygodniu było, Przemka nie było, więc no ja nie będę ukrywać. Wolny czas spędzałam po trosze z Netflixem i zapisałam sobie nawet obsadę, bo ja mam, wiecie, sklerozę, nie będę tutaj dukać. Oglądałam na Netflixie niesamowicie ciepły, dla mnie niesamowicie piękny polski film. Takie romansidło, ale nie takie, wiecie, no głupawe, tylko um, takie troszkę z przesłaniem yy, i takie, wiecie, o ludziach, yy, którzy przeżywają taką drugą, powiedzmy, dojrzałą miłość, czyli gdzieś tak w moim wieku mniej więcej. I film nosi tytuł Miłość jak miód. Jeżeli oglądałyście, to dajcie znać, czy Wam się też ten film tak podobał jak mnie, bo ja jestem zachwycona tym filmem i bez wątpienia obejrzę go jeszcze raz, bo klimat, jaki jest podczas oglądania tego filmu, jak dla mnie rewelacja. E, Tutaj główną rolę gra Agnieszka Suchora i Edyta Olszówka. Właściwie no Agnieszka Suchora, Edyta Olszówka jest przyjaciółką głównej bohaterki, czyli w sumie no taka druga, e, druga po tytuł, nie tytułowej, po pierwszoplanowej roli. A dwie najważniejsze role męskie, męskie to Michał Czarnecki i Bartosz Opania. Słuchajcie, no jak już wspomniałam, jest to film opowiadający o drugiej, no nie wiem zresztą czy drugiej, no ale powiedzmy, że dojrzałej miłości um, Nie ma tam żadnych specjalnych dram, wiecie, no to jest to romansidło, ale bardzo, bardzo przyjemne do oglądania, także jeżeli chcecie sobie tak przyjemnie spędzić czas, wieczorek, obejrzeć coś takiego, co na pewno poprawi Wam nastrój i sprawi, że wiecie, nagle świat stanie się piękniejszy, to obejrzyjcie sobie Miłość jak miód, jest na Netflixie, bardzo serdecznie polecam. Dobrze, nie przedłużam, dziękuję Wam pięknie za dzisiejszy dzień i wczorajszy, bo w ciągu dwóch dni nagrywam tego vloga. E, powiem Wam tylko, że mm, od jutra uderzam do lasu na nasze łąki, tutaj takie czyste, mazurskie, żeby nazrywać, naścinać właściwie tej czerwonej koniczyny i będę sobie robiła herbatkę. Podam Wam później, jak będę robić przepis na herbatkę właśnie z czerwonej koniczyny, słuchajcie, szyszek chmielu, bo to się łączy w różnych proporcjach, które mam zapisane, czerwoną koniczynę, szyszki chmielu i coś jeszcze, ale to coś to jest do kupienia, ponieważ to jest nie, do, nie rośnie w Polsce po prostu. Pieprzowe coś, ale słuchajcie, nie pamiętam, ale jak będę robić, to Wam pokażę, bo już u, znalazłam to na Allegro z, z ekologicznej jakiejś hodowli. I będę właśnie robiła taką herbatkę, która ma wspomóc właśnie okres menopauzy, chociaż przyznam, że ja nie mam na, na razie absolutnie żadnych efektów niepożądanych. No czasami tylko te bóle stawów, ale to nie jest to coś, co miałoby mi spędzać sens powiek i jakoś wyłączać z życia. Ale sam pomysł jest dla mnie na tyle ciekawy, że na pewno będę próbowała zrobić tą herbatkę. Dobra, bo na pewno już się rozgadałam. Dziękuję Wam pięknie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś ślad po sobie, zostawcie komentarz i do zobaczenia już w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa, kochani.